Siemano, mam wiadomość ze swojego osiedla. Już sam nie wiem, co tu robię poza budą w setkach. Mówią, że strach rządzi tym miejscem, a ja wiem, że to gówno prawda na szczęście. Znam stąd paru przyjebanych matołów, którzy wypierdalają swoich ludzi z telefonów, kasy, portfeli, a nawet dokumentów. Radzę już nie popełniać takich błędów. Ty się zabilesz, tu też nie darzę cię szacunkiem, bo bardziej bym szanował zwyczajną kurwę. Pan zasada, powiem dobitnie do bitu, że wybitnie ma nasrane w palniku, uderza do dup kolegów, myśli, że jest fajnie, jak jakaś mu nie da, no to mówi, że jest szlaufem. Frajer pewnie znów trafi do więzienia, to nie dis na nikogo, to dis na wydarzenia. Przypierdalają się do mnie bez opcji, pomyśl, bo o kimś mam lepsze zdanie niż oni. Do osoby nie stąd jest najłatwiej się czepić, choć czytała nieco więcej niż horoskop i przepis. Jedna panna przez to spada dalej w przepaść, bo chciała się wybielać na jej plecach. Ale pierdolę to od początku do końca, bo ja w jej życie się nie będę wtrącał. Jeden typek ją lubi i to widać wykmiń. Mówi, że nie, no bo dostosowuje się do innych. Myślicie, że wiecie, kto jest kurwami w mieście, upewnijcie się, że sami nimi nie jesteście. Możecie bardzo się starać, nawet siać kłamstwa. Znam swoją drogę i nie będę zwalniał. Ksero boje możecie nawet skakać na włosach. Ja będę sobą, a wy nadal tylko w głosach. Ja zawsze będę sobą, no a wy nikim. Mam wynik, a wy tylko wybryki. I tak mógłbym zaczynać w sumie każdą zwrotkę, ale takie linie są jak wy nudne, odbierz to osobiście, a postawisz kropkę i przyznasz, że uważasz siebie za kurwę. Jeśli coś się szybko nie zmieni, typie, to stąd idę, idę. Jak Heidi mam zbite, zbite, bo wasze plany i tak pójdą w niwecz. I tak są głupie jak wasza władza walka. Wkurwicie mnie, a rozpalę majka, głupotę jak rak. W mękach zabiję, bo nie głupie poglądy też są zaraźliwe. Dis mówi ci to coś, beef mówi ci to coś, mówisz Grabo, a nie wiesz, jak wygląda ten gość.